Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam Was dzisiaj wyjątkowo do konkursu, co już zresztą mogliście się domyślić po tablicy, którą widzicie w tle i po nazwie tego filmiku. Co będzie do wygrania? Będzie do wygrania Elder Scrolls Online, czyli nowa gra ze świata Elder Scrolls, e, która jest M M O, e, które budzi trochę lekkie kontrowersje, jednakże koniec końców na koniec dnia jest to całkiem niezły tytuł, e, i wydaje mi się, że część osób na pewno się ucieszy, jeżeli coś takiego będzie w stanie wygrać. Na samym początku już zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli do opisu filmu, ponieważ tam, e, będzie wszystko wytłumaczone, będzie, będą wszystkie informacje, które ja teraz wypowiem, będą napisane i będą wszystkie linki. I przede wszystkim, e, dziękuję użytkownikowi Jatubanuję, który jest moderatorem zresztą na moim Twitchu, a za mm, ufundowanie nam tej gry i tej okazji do tego, żeby wygrać Elder Scrolls Online. I w jego imieniu zapraszam na kanał użytkownika Miśku jeden dwa trzy cztery, którego link znajdziecie w opisie. Teraz co należy zrobić, aby wygrać? Aby wygrać, trzeba poświęcić chwileczkę swojego czasu. Trzeba wejść na mój fanpage profilowy, e, mój fanpage YouTube'owy, którego link znaj-, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Jest to Wawrzyn trzy fanpage e, i w komentarzu, um, pod wpisem konkursowym jest wykrzyknikami, wielkimi literami napisane, który to jest wpis kon-, kon-, konkursowy na moim fanpage'u. E, trzeba zostawić, e, zostawić swoją nazwę użytkownika Twitch, e, żebym w razie czego mógł się tam, e, kom-, kontaktować z wami. Oczywiście trzeba zostawić lajka na fanpage'u, jeżeli macie ochotę zostawić lajka też pod wpisem, jak najbardziej do tego zachęcam. E, I te dwa kroki gwarantują wam wejście do konkursu i jest warte ono jeden punkt. E, Sam konkurs będzie przebiegał na zasadzie losowania, które będzie się odbywał na samym streamie w piątek, e, dnia. Zaraz wam dokładnie powiem. A, dwudziestego piątego kwietnia. Sam konkurs kończy się dwudziestego czwartego kwietnia o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Jednakże jeżeli chcecie zwiększyć swoje szanse i mieć więcej niż ten jeden wpis tylko na liście osób, z których będzie rozlosowywana nagroda, możecie wysłać krótką, e, na maksymalnie jedną stronę A cztery historyjkę związaną ze światem Elder Scrolls Online, e, po pro-, albo po prostu ze światem Elder Scrolls. E, jaka to będzie historyjka, to już jest wasza inwencja twórcza, e, i wtedy wasz, e, wasz wpis będzie wart dwa punkty. Więc jeżeli zostawicie komentarz pod wpisem konkursowym i napiszecie mi historię na maila, wtedy wasz, e, wasza nazwa, e, użytkownika Twitch będzie wpisana aż trzykrotnie na listę, czyli macie tak naprawdę no, trzy razy większe szanse na wygraną. Aczkolwiek, e, nie zmuszam do tego, dlatego że wiem, że część osób woli po prostu iść po linii najmniejszego oporu i zostawić tylko ten ewentualnie komentarz. A samo losowanie, tak jak już mówiłem, będzie się odbywało dwudziestego piątego e, kwietnia na streamie, jest to piątek, e, dlatego zachęcam was też do followowania mnie na Twitchu, a, dlatego że wtedy będziecie wiedzieli, kiedy ten stream będzie miał miejsce. Jednakże jeżeli tego nie zrobicie, to ja się z wami skontaktuję, jeżeli wygracie, po prostu poprzez przy-, prywatną wiadomość na Twitchu i tak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że wszystko jest w miarę jasne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie, ale pod innymi wpisami na moim fanpage'u. Tam możecie zadawać pytania. Wpis konkursowy jest tylko i wyłącznie do tego, żeby się tam zgłaszać. I tyle. Mam nadzieję, że szczęśliwiec usłyszał tą wiadomość i mam nadzieję, że e, frekwencja dopisze. Ja tymczasem się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Do na razie.